Moi kochani, przed nami zadanie, które jest bardzo częstym dylematem maturzystów. Żeby przychodziło Wam z łatwością, chciałam Wam podać przykład na bardzo prostych liczbach, żebyście mogli na tej podstawie rozwiązać każde zadanie z obliczeniem nachylenia spadku stoku bądź też nachylenia spadku rzeki. Ok, co my tutaj mamy? Narysowałam taką bardzo uproszczoną mapę poziomicową, właściwie rysunek poziomicowy, na którym zaznaczone są poziomice. Te grubsze oznaczyłam 900 metrów, 850 metrów. Od razu widzimy, że lewa, czyli tak naprawdę północno-zachodnia część naszej mapy jest położona wyżej niż ta część południowo-wschodnia. Mamy zaznaczoną też rzekę, jedną taką mniejszą, drugą taką większą. No i oczywiście musimy od razu wiedzieć, jakie mamy cięcie poziomicowe na tej mapie. Czasami jest to napisane. Tutaj nie mamy napisanego, nie mamy takiej informacji napisanej, więc musimy to sami odkryć, no ale nie jest to jakoś specjalnie trudne. No bo widzimy, że jak tu jest 900, tutaj jest 850, a dzielą ten odcinek raz, dwa, trzy, cztery poziomice, więc 5 odcinków, czyli 50 podzielić przez 5 to jest 10 metrów, czyli każda cienka poziomica przebiega nam co 10 metrów. To nam będzie potrzebne. No i teraz tak. Mamy takie polecenie, żeby obliczyć spadek i interesuje nas spadek odcinka AB. Czyli widzimy, że wypływa sobie jakiś strumyczek, który wpada do jakiejś większej rzeki. No i teraz, co nam będzie tutaj potrzebne? Po pierwsze, potrzebna jest nam wysokość maksymalna. Wysokość maksymalna, czyli wysokość źródła naszej rzeki. Czyli to będzie w tym wypadku 900 metrów nad poziomem morza. Dobra, teraz patrzymy, jaka jest nasza wysokość minimalna. Wysokość minimalna, odczytujemy ją z poziomicy. I patrzymy, że przebiega na tej poziomicy, czyli to będzie 860 metrów. Dobra, mamy odczytane wysokości. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ spadek, który oznaczę sobie jako S, to jest różnica między tymi wysokościami, czyli wysokość maksymalna odjąć wysokość minimalna. Wszystko musimy podzielić przez L, czyli odległość między tymi punktami na mapie, tak naprawdę w rzeczywistości przeliczone. No i wszystko mnożymy sobie razy 1000 promili. Najczęściej to ma być w promilach. Jakby nie było w promilach, to każą w procentach. Wtedy trzeba odpowiednio pomnożyć albo przez 1000 promili, albo przez 100%. Dobra. Co my tutaj mamy? Skoro mamy odczytane już wysokości, to od razu możemy podstawić do tego naszego wzoru, tak? Czyli H maksymalne odjąć H minimalne. Widzimy, że to jest 40 metrów.
I teraz bardzo ważna rzecz. Teraz musimy zmierzyć naszą odległość. No tylko my tutaj nie mamy linijki, ale musimy sobie wyobrazić, że mamy tą linijkę, że to jest faktycznie arkusz maturalny, że bierzemy go do ręki i okazuje się, że odcinek AB, może zastosuję tutaj inny kolor, żeby było to lepiej widoczne, tak, że odcinek AB to na mapie 5 cm. Jeżeli wiemy, że na mapie to 5 cm, to musimy to po prostu przeliczyć w skali. Czyli skoro <clears throat> mamy taką sytuację, że skala to 1 do 20 tysięcy, czyli warto od razu na metry zamienić, bo metry nam będą potrzebne, czyli 1 centymetr to 200 metrów, tak? Natomiast jeżeli mam 5 centymetrów, no to bierzemy sobie 5 centymetrów i wychodzi nam, że to jest 1000 metrów. I już łatwo nam się będzie liczyło, czyli możemy sobie tutaj podstawić ładnie 1000 metrów. No i to wszystko musimy przemnożyć razy 1000 promili. Dobra, prosta zasada teraz. Musimy sobie poskracać zera. Tu możemy skrócić, tu możemy skrócić. No i 40 dzielimy de facto przez 1, czyli wychodzi nam 40 promili. To jest dość duży spadek rzeki, czyli to znaczy, że jesteśmy na jakimś górzystym terenie, gdzie spadek jest faktycznie duży. Generalnie zastosowałam tutaj proste liczby, tak żebyście wiedzieli, jak takie zadanie policzyć. Oczywiście jak będziecie mieli mapę, no to już to nie będzie aż tak łatwo, bo trzeba będzie jak najbardziej dokładnie odczytać wysokości. No i pewnie nie będzie to 5 cm, tylko to będzie 5 z kawałkiem, tak? I będzie trzeba to w skali wszystko przeliczyć. Ja tu podaję najprostszy możliwy przykład. Jeżeli będziecie się na nim wzorować, postawicie sobie inne liczby, to po prostu wyćwiczycie sobie taki typ zadania, a on naprawdę bardzo często na maturze występuje. Także polecam ćwiczenie.